Jak Państwo zapewne już zauważyliście, rozpoczęły się prace związane z remontem parteru budynku starostwa i związaną z tym zmianą jego układu funkcjonalnego. 17 września została podpisana umowa z wykonawcą inwestycji, przedsiębiorstwem handlowo-usługowym Premium z Ojrzenia. Wykonawca został wyłoniony w czwartym postępowaniu przetargowym ze względu na ceny wcześniejszych ofert. Wszystkie postępowania zostały unieważnione. W chwili obecnej trwają prace mające na celu przeniesienie Wydziału Komunikacji i stworzenie dwóch punktów kasowych na parterze. Dodatkowo zostanie przygotowana poczekalnia dla interesantów. Remontem zostanie objęte całe lewe skrzydło parteru budynku i prace mają zakończyć się do połowy grudnia bieżącego roku. Jednocześnie prowadzone są prace remontowe w pozostałych wydziałach. Obecnie remonty bieżące prowadzone są w Wydziale Rolnictwa, Administracji i Wydziale Geodezji.